Witajcie w trzecim odcinku z Jurassic World Evolution dwa. Mamy drobinę problem, bo karnotaury nam burzą wszystko. Sypiamy jednego z nich właśnie. Dobra, nie, trzeba wykręcić, bo on nam nie pozwoli. Ja jestem z tej strony, to muszę iść tak. Nie. Teraz jest git. Ej, bo tym będziesz coraz więcej niszczyć. Dobra. Dobra, mamy to. Jeszcze tak. Uśpiony. Dobra. Dobra.
Just as an organization has key players, <clears throat> me, it also has key facilities run effectively.
Mhm.
So it started with the construction of an arrival building, a control center, and also a backup generator to supply power.
Centrum kontroli. Generator awaryjny. Nie, generator był tutaj. To tutaj go postawimy. Dobra. Mam to, co najważniejsze. A ty sobie lepiej śpi. Ja w sumie mam darmowe dinozaury. Centrum kontroli. Muszę to połączać jeszcze. Gdzie tu jest to wejście? Aha. Pyk. Pyk. I
Not bad if I do say so myself. And I am, but
działający budynek.
response facility. Your response
Nie, to nie to. To.
You see what I did there, huh?
<laughs>
Response. Uh, never mind. Over.
Dobra, tu niech będzie. Wiem, że jeszcze nie ma ścieżki, bo ja nie wiem, gdzie to ma być. Oj, oj, oj. Dobra. Wiem, że trochę mi się to nie opłaca, ale powiem tak. No właśnie. Aha, to się tak wyburza powoli? Czy jak to? Dobra. Mm. Ścieżka chciałbym, żeby była o tak. Jest git teraz. Teraz mi to pasuje. Dobra. Buduje się budynek. Ale to fajnie wygląda, powiem. Placówka zespołów reagowania.
Well, dinosaurs into new holding enclosure.
Dobra.
Called the capture. Yep, that's right.
Mhm.
Make it as comfortable as possible.
Dobra, to taka będzie git. <clears throat> Dobra. Jest git. Um, nie to. Transport. Karno. Idziesz tu. Drugi karno gdzie jest? Tu jest drugi karno. Dobra. Mhm. I za mała jest ta klatka, mogą być. Wiem. Co wy będziecie się bić? No panowie. Dobra. Um, ja to lepiej spauzuję, bo oni bardzo są źli. No sam nie wiem na co. Potrzebują zbadania, a jak to się źle skończy, wiecie jak. W skrócie, dwa złe dinozaury, które chcą wszystko zabić, są złe. Dobra, już się uspokoiły, ale wymagają kontroli, one nie uciekną chyba. Mam nadzieję. Hmm? No nie wiem.
Dobra, wybiegli. I co wam tutaj zrobić? Brak dostępnej zdobyczy. Dobra, czyli wam jest potrzebne yy, wodę, nie? Wodę potrzebujecie? Wodę potrzebujecie. Czy, nie wiem czy teraz, ale wiem, że na pewno jako dinozaur potrzebujecie, bo chyba każdy potrzebuje. Może są jakieś odporne na ten, ale nie wiem. Mhm, macie źródełko. Jedzonko macie. Jeszcze nie macie. Okej, mięso. Nice. I one mają co jeść teraz. Okej. Niezły ten kar karno jest. Widzę, że oni tym nie są zainteresowani. Ej, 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 panie. <sighs> Karnozaury. Dobra, nie, ja wiem, co muszę zrobić, ale to będzie dla mnie drogie, ale bezpieczniejsze. Dobra. Jezu, teraz dwa uciekły. Mhm. Jestem dobry, nie? Dobra. Śpi, a ty chodź. Muszę cię uśpić, bo widzę, karnotaury sprawiają duże kłopoty, bo nie chcą tu być. Klatka w ogóle nie powinna być zasilona?
Ja jeszcze zobaczę, bo, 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 bo... Nie powinni tego zniszczyć, tak? Dobra, chodź tu. Śpi, tu siedź. Zasilanie. Aha, tam nie działa. Dobra, to musi być tak. Ciebie, Karnuś, musimy przetransportować i już nie powinniście byli uciekać, jak wam ten. Dobra, tutaj cię Karnuś dostarcza. Ogólnie nie wiedziałem, czy Karno takie problemy duże sprawiają. No to nie są małe problemy z nimi, oni naprawdę są potężni. Jak chodzi o problemy. Oni w ogóle nie są słabymi dinozaurami i przez to... Ja... Jak ja mam cię obudzić ze śpiączki? Powiedz mi. Jakoś czas będzie troszkę szybciej leciał, osiem minut. Dobra. Ja wolę um, ciebie przetransportować bardziej tutaj, żeby cię obudzili. Dobra. Ale ogólnie to Karnuś, Karnuś, jesteś niebezpieczny. Potrzebuję piasku. Skąd ja ci piasek? Aha, piasek chcesz. Ty jesteś bardziej taki człowiek piaskowy. Oj, oj. Piasek, dobra. Wszystko masz w piasku. What? Serio? Ja zrobiłem tu dziurę, czy ty? O, nie, to na pewno jest prąd. Dobra, karnotaury nie powinny wyjść. Mam nadzieję, że nie wyjdą. Jak wyjdą, to fajnie, powodzenia.
They had dangerous animals here?
Correct, Mister Finch.
Gdzie mam jechać niby?
But now, Mister Grady, it's essential that we know where they are.
Dobra.
Dinosaurs? I'd say they're headed off in this direction.
Do you know your dinosaurs, Mister Grady? No. But these are not your dinosaurs.
Is there?
You're just gonna have to trust me on this one.
Mam poszukać śladów jakiegoś mocnego bardzo dinozaura. Jezu, dobra. Jakiegoś biegłego, potężnego dinozaura, tak go nazywam. No. Tak się trudno jeździ po tym niektóry. Ale mamy dobre miejsce do jeżdżenia. Dobra, git.
Ambush!
O.
Not too. Trigger their instinct to chase. Now move, move!
Owen, Owen, are you okay? What is happening?
Um.
Busy right now.
Please tell me you have things under control.
Do you want me to lie?
If it'll calm my anxiety, yes. I'm a bundle of raw nerves.
Okej.
Working.
Nie no, dobra, mamy...
The helicopter started
Gdzie on jest? Tu jest allozaur.
Yeah.
Jezu, R K.
Attempt? <laughs> Success, Doctor.
No chodź, allozaur. Alo, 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 alo. Zdechaj, zdechaj.
That. You believe in the T right?
Neither do I.
Mhm, nie zdechniesz szybko. Dobra. Em, ty tam biegniesz. A ja nie chcę, żebyś biegł do nich. Ale ten film już jest długi. Mm, widzę, że allozaur woli iść w las. Jak teraz tam wrócę, bo ja drogi nie znam. Dobra. Teraz go dogonię może. Bo niełatwo się tym tak steruje. No i... Dobra. Żyje? Dobra. Uspokojony. Jeszcze jeden do kolekcji, no jak?
What's our status?
Close. We're Difficult to control, but the animal is injured.
Alozaur. Mm.
Observation and treatment.
Five.
Me? I'm fine.
Jest problem. Nie tutaj, to tak to w tamtą stronę, jak tu jest koniec mapy. Ale to mapa jest duża, tak to. Nie, to dobra, to jest blisko. Bezpieczny wybieg, mówicie. Chcesz iść do nich? Heh. Jezus. Dobra. Alozaur. To zrobimy tak. Ja zatrzymam czas. To zniszczę. To zniszczę o tak. I zrobię... Okej, o tak. Nie, tak nie działa. Nie chcę samemu nowo tego budować, bo trochę by to potrwało. Dobra, zrobię tak. Tak. Teraz tak. Dobra, trochę to um, ulepszę. Bardzo ulepszę. Dobra, alozaur już może tu siedzieć. Nie, jeszcze nie może. Chyba że alozaur ma stąd wyjść. A ja nie chcę, żeby wyszedł. A więc robimy tak. Git. Teraz poczekamy na alozaura, aż przyjdzie.
What about you?
Co z nimi?
They stay. Leave them in place. They'll survive in the wilderness without our intervention, right?
Given time to adapt, yes, I'd say they will.
Dobra.
We're all gonna have to get used to having dinosaurs out.
Jezu, ale to było daleko, jak to tyle leci.
Talking, or is that the governor?
<laughs> I am the governor.
I w końcu śniegu nie ma. Wiem, że nie ma dużej klatki, ale... Wybiegi oczywiście. Auto. Muszę to, muszę przy... Gdzie jesteś? Dodaj zadanie. Przypisz. Dobra. Jest bezpieczny wybieg. Chodź.
Going to need a medical facility to assess the Status of the dinosaur that they're bringing in.
Okej.
I want to understand what we're doing if we're going to avoid an event like this in the future.
Potrzebujesz lasu, alozaurze, tak? No to masz las. Tak jeszcze. O. Las masz. Fajnie teraz tu ma. Mały lasek. Dobra. Potrzebujesz lasu, masz las. Obszar. Ojej, oj. Dobra. W ogóle widziałam, że on sobie terytorium robił. Okej. Okay. Nieładnie tak, alozaurze. Nie, nie, nie powinieneś był wyjść. Chociaż wyszłeś. A brakuje, żebyś ich jeszcze uwolnił. Chodź, alozaur. On pewnie może wychodzi, bo ma ten, jak to się nazywa. No nie wiem, czy to dobry pomysł, że w ogóle ten. Dobra. Ty masz... E, jest problem. O. E, dodaj zadanie. On. Dobra. Nie uciekajcie, jest git. Placówka palo... Pal, dobra. Nie, miejsca nie ma. Dobra. Tutaj coś budujemy. Masz już ścieżki. Znaczy jeszcze nie, ale będziesz mieć.
Dobra, alozaur, spokojnie. E, jak to działa? Dobra, my to przyspieszymy. A ty, alo... Mm, dobra. Musimy mu to odbudować, nie? Dobra, widzowie, no to, to my to skończymy w następnym odcinku, a więc no.